Tak, panie kolego, żyjemy w świecie bardzo szybkim. Szybko i pięknie. O to chodzi, by towar do klienta przyszedł jak najszybciej. I tu właśnie spisał się sklep Morele Net. Nikt mnie nie sponsoruje, kupiłem ten produkt za własne zarobione pieniądze. Także no, jedynie chwalę, że Morele Net dał radę. A są sklepy, które zaczynają się na X, gdzie zamówiłem jeden przedmiot, drugi przedmiot. Jeden przedmiot zamówiłem chyba 2 tygodnie temu i dalej nie dostałem. <clears throat> Jestem zły! Bo jak nie macie, to nie sprzedawajcie. A jak macie, to sprzedawajcie. Albo napiszcie, że po prostu nie wiadomo kiedy będzie. No, nie, że jest dostępny. Dali radę? Rozumiem. Dobra. Nie piórkujmy, nie piórkujmy. Tylko jak to się otwiera? A, otwiera się z tej strony, ale z tej strony jest adres, więc ci go... Czekaj, jak to otworzyć, żeby nie było wtopy tak zwanej. Nie widziałeś. Nie widziałeś nigdy jej, a ona miała takie piękne oczy. Rozumiesz, co chodzi. Samsung 980 Pro. Luźno można powiedzieć, że jestem fanem dysków Samsunga. Mam ich kilka, panie, to nie, to jest procesor. <laughs> Dobra, dobra, chowajmy to, chowajmy to. Hashtag chwalę się. Nie, ale powiem Ci, że dyski Samsunga nigdy mnie nie zawiodły. Nigdy. Miałem różne firmy i na przykład już nawet nie chodzi o ten dysk, tylko o te dane wrażliwe, które nie zrobiłeś sobie backupa na chmurze. I kurczę, i wiesz, jaka jest lipa później. Nic nie zrobisz. Tak. Tyle się o nie starałeś, o te dane i jest po prostu właśnie. Dlatego ja sobie cenię dyski, które mnie nie zawodzą. Nie wiem, po co tak postawiałem, ale dobra. 980. Pudełko troszeczkę inne, bo otwiera się... No w sumie nie. Podobnie. Prawda? Proszę. Tylko że tu jest grafika poziomo, a tu jest pionowo. Dobra, nieważne. 7000 odczytu, 5000 zapisu i ktoś tam może się kłócić albo wybrzydzać, że kości ma MLC albo TLC. Kości srości. Słuchaj, gwarancję masz 5 lat. Wiesz, ile będzie ten dysk warty za 5 lat i wiesz, jakie będą dyski za 5 lat? 4 razy szybsze. Albo 3 razy szybsze, jak tak licząc, jak wychodzą te dyski. Dobra, liczmy, że 3 razy szybsze i będzie zupełnie PCI 6 i 7, że ten dysk będzie gówno wart za 5 lat. Taka jest prawda, tak to szybko wszystko idzie, więc nieważne jakie to są kości, to i tak będzie działać.
A jeśli się zepsuje, to nie będzie wielka strata, bo sobie kupisz taki sam za 5 lat za 1/6 ceny. Ile teraz są warte dyski 950? O. Wcale nic. Nikt nawet nie chce. No właśnie. Bo już można sobie kupić w zajebistej cenie 971 terabajt Evo Plusa, czyli najnowszy. Znaczy, wiecie, przed 980, ale bardzo dobry dysk. 1 terabajt widziałem za 700 zł. Za 7 stówek 1 terabajt. He. Co kiedyś na premierze 2000, a dzisiaj 1000. Połowa ceny. Ceny kości potaniały i będą dalej tanieć, jeśli nie będzie jakiegoś kataklizmu czy coś takiego. Więc nie ma co marudzić na... Dobra, bo już rozgadałem się o tym, rozpakowujemy i testujemy. No. Także maruderzy, jaka jest data produkcji? Panie, on wyleciał 13, dzisiaj jest pierwszy. 13 był produkowany w Korei, czyli jest... Świeżynka, panie kolego. Jeszcze chwileczkę temu Koreańczycy go tam, wiesz, śmigali. Dobra, otwieramy. Głupot nie gadamy. Dobra. Czuję prędkość maksymalną. Nie różni się wizualnie zbytnio od poprzedników. No ale sprawdźmy, co drzemie w tej malutkiej płyteczce. Po lewej stronie mamy 980, puste, taki jest wynik. Mamy Atto Benchmark, zobaczysz. Zobacz sobie zapis i odczyt. No, oczywiście wąskim gardłem jest PCI 3.0, tak jak widzimy tutaj. I to również AS SSD. I tu mamy po tej stronie 970 Evo Plus, ale prawie pełne. I zobaczmy sobie Avirę. Troszeczkę większy wynik, ale wiadomo, pełne i puste. Chociaż jeśli chodzi o ten wynik, to tutaj mamy gorszy dla 980. I zobaczmy sobie jeszcze to. Pięknie. Tutaj nam przy końcu 970 spadła, a 980 trzyma. Tylko tak jak mówiłem, puste. I tutaj sobie zobaczmy, jak widzimy, jak jest G 970 zapełnione, prawie pełne, a 980 jest oczywiście puściuteńkie i już zimniutkie. Doszło tutaj do 60 stopni, nie więcej. I tu mamy takie powiadomienie, że rekomendowane jest PCI 4.0 dla optymalnej prędkości. Oczywiście operujemy w tej chwili na PCI Gen 3 razy 4.
Teraz trzeba będzie zapełnić ten dysk. Sprawdzić, jak działa zapełniony. Przesyłamy parę wideo w 4K, to są duże pliki, około 38 giga. Kopiuj. I mamy 1,9, 2 gigabajty na sekundę i nie spada. Zobacz. Trzyma się. O, troszkę spadło. 1,9, 4, 2,6. Ogólnie się trzyma. Czyli średnio 2 gigabajty na sekundę już przekopiowane. Ilość plików. To są pliki, 41 plików, 34,8 gigabajta. To są duże pliki MP4, 4K wideo po 2,5 giga, po 3,6, po 2,2. To duże pliki i kilka małych. Teraz sobie przekopiujemy trochę zdjęć, a dokładnie to 72 giga, 1923 pliki w dwóch folderach. Są głównie zdjęcia, ale jest też i wideo. Już masę tego jest. I zobaczymy. Kopiuj. Jak sobie poradzi? Czy zwolni? Wystartował. Mamy 2 gigsy. Na pewno spadnie. Nie wierzę w to, żeby nie spadło. Przecież to są malutkie pliki, to są zdjęcia. I pliki tekstowe. Ty patrz, no trzyma, no. Nie wierzę w to. Jak to jest możliwe, że on trzyma... Dobra, spada, dobra. Bo nie mogłem uwierzyć. No? Ale spadł niewiele, do 1,4 maksymalnie. O, teraz spadł do 800. Prawda? Ale powstał, zobacz, to ciekawe. Ty, no jestem w szoku, bo normalnie dysk to spada i utrzymuje tą prędkość tą niską, aż do końca. A tutaj się udało. Ja
Mamy 500 giga plików. Przekopiowało się jakieś 150 już. Sprawdzimy temperaturę. I mamy 52 stopnie. Pamiętaj, że to jest bez żadnego radiatora. Normalnie włożone, nawet tak delikatnie położone, nawet nie przykręcone. A tu miejsca za wiele nie ma. Kurczę, trzyma elegancko. Zobacz temperaturkę. Jest dobrze, no ale pamiętam, że to jest PCI 3.0, prawda? Przy 4.0 te prędkości są większe i pewnie temperatura jest również większa. Nie?
Z lewej strony znowu mamy 980, już po testach, rozumiesz? I zapełniona, pod korek praktycznie. No i tutaj w Avili ten wynik jest słabszy niż w 970, ale za to w Atto i ASSSD, zobacz, on to troszeczkę nam tu traci na 128 kilobajtów, ale później już trzyma.
A SSD, no tutaj ten wynik jest dużo wyższy niż w 970, jak i tutaj 970 nam tutaj tak samo praktycznie identycznie wyszedł ten benchmark. Tutaj przy większych plikach 32 MB, 48 i 64 już nam spada. Ale benchmarki benchmarkami, a życie pokaże swoje. Spróbujemy jeszcze raz przekopiować. Brzmi, czy starczy miejsca. Dobra, spróbujemy. Przynajmniej tyle tych plików. Kopiuj. Prawie pełny dysk. 2 giga. Zobacz, jak pięknie trzyma. 2 giga na sekundę. No i pięknie. Spróbujemy jeszcze coś dodać. Zmieścimy? Pod sam korek? Nie. Widzisz? Wolne miejsce 5 gigabajtów. Pod sam korek. I dalej trzyma. Ha, to jest właśnie to. Tyle mocy w takim małym, słuchaj, plasterku. 2 gigabajty równiuteńko na sekundę. Przy PCI 3.0. Ryzen 5 nadchodzi. Dopiero wyczytałem, że nie będzie czwórki, będzie piątka. <laughs> Taki przeskok. Dlaczego by nie? No i może jak wyjdzie, to może damy radę przetestować porządnie PCI 4.0. No na razie nas po prostu nie stać. Nas, czyli mnie. <laughs> Nie stać po prostu i taka jest prawda. No to są drogie rzeczy. Może jakby ktoś zasponsorował, wiesz, jakiś taki tego, to chętnie bym przetestował. No. Słuchaj, fajnie, fajne. Podoba mi się, że jest bardzo stabilna prędkość. Tam troszeczkę spadło na końcu, ale to w porównaniu do 970 różnica kolosalna. Także jak sobie chcesz wymaksować nawet swój starszy komputer, to śmiało. A jak włożysz takie coś do laptopa, o panie, panie, nie będziesz musiał formatować laptopa przez długo. To nie tak w zwykłych dyskach twardych, że tam co pół roku trzeba go formatować, bo już w ogóle nie chce chodzić. Taki zamontujesz, to będzie chodzić i chodzić, chodzić, nawet jak go zapchasz plikami, to ten dysk ma taką moc, że on nawet tego nie poczuje. Mówię ci. Super. Polecam i pozdrawiam. Bardzo fajnie. A jak jeszcze wyjdzie wersja Evo, jeszcze tańsza, o ludzie, to już będzie szok. Chociaż to i tak jest tanio, bo kosztuje połowę z tego na premierze, co ostatnio. Połowę, no to na czym się zastanawiać? Trzeba brać. A poza tym na stronie Samsunga jest teraz promocja, aczkolwiek tylko dla pierwszych 30 osób.
które zakupią taki dysk lub 500. Jak zakupisz 500, dostajesz zajebisty pendrive, a jak kupisz 980 Pro, dostaniesz opaskę tą sportową Samsunga. Samsung Fit, tak? No i ja niestety kupiłem w innym sklepie, więc nie dostałem opaski, a szkoda. No ale to wiesz. Spróbuj, link w opisie. Może ci się jeszcze uda. Pozdrawiam i polecam. Na razie.